Nie próżnujemy, moi drodzy, w ten weekend. Lecimy z dalszą częścią kucia parteru tym razem. Więc pierwsze pomieszczenie już jest powoli pozbawione tynków. Ale czeka nas też jeszcze trochę wynoszenia mebli i śmieci, bo do tej pory kuchnia służyła nam jeszcze gdzieś tam w miarę jako miejsce robocze, jako miejsce na jakąś tam przerwę, kawę i tak dalej, więc całą kuchnię teraz trzeba będzie opróżnić, a co za tym idzie, trzeba będzie też opróżnić stare spiżarnie, które i tak już są opróżnione naprawdę ze wszystkiego, co dało się jeszcze faktycznie, prawda, stworzyć, tam wypić kompocik do obiadku, ale no zostały już teraz też takie resztki, które trochę niebezpiecznie jest, prawda, skonsumować, więc tego też trzeba się pozbyć. Także to jest nasze zadanie na dzisiaj. Czekam na ekipę wspomagającą, bo dzisiaj wpadają moi rodzice i lecimy z tematem. Robota w re. Ogólnie sporo mamy już za sobą, już jakieś 4 worki słoików. Tutaj bardzo mocno wszystko opustoszało. No jedziemy z tematem. Bardzo w takiej budowie przydaje się mama po covidzie, która nie ma węchu, bo <laughs> praca jest bardzo trudna. Jakby ktoś chciał. Koktajl Mołotowa. I dzisiaj mamy jednego pieska budowlanego, ale mamy też drugiego pieska budowlanego. <laughs> Panowie tutaj działają na zewnątrz i zabezpieczają konstrukcję. Tu się dzisiaj akcja dzieje tak szybko, że ja nawet nie zdążyłam nic nagrać po prostu. Efekt dzisiejszych prac to pusta kuchnia i również opróżniona cała spiżarnia. Więc no cóż, oczywiście pracy czeka nas jeszcze mnóstwo, ale zadanie na dziś wykonane. Czas na kebaba. A na koniec przed wyjściem ktoś przyniósł mi taką niespodziankę.
I tak oto prezentuje się nasza budowlana choinka.